Wybrałam się dzisiaj do szpitala przy ulicy Borowskiej na rozmowę z panią doktor Danutą Nowicką, która jest dermatologiem, po to, żeby wyjaśnić Państwu, czego obawiać się w kosmetykach, darmowych próbkach wystawionych w drogeriach. Na pewno każdemu zdarzało się w mniejszym lub większym stopniu z takich produktów korzystać. No i zaraz opowiemy Państwu, co na tych produktach siedzi. Jesteśmy w drogerii i chcemy popróbować jakichś kosmetyków, których próbki zostały wystawione na półce. Możemy to tak bez szkody dla swojej urody i zdrowia zrobić?
Raczej nie. Wszystkie te produkty ogólnodostępne to będzie źródło przede wszystkim zakażeń bakteryjnych, wirusowych, drożdżakowych. Nie nakładajmy ich bezpośrednio na naszą skórę. Dodatkowo te produkty, które są stosowane przecież ad hoc, czyli my tak naprawdę nie wiemy, co tam jest, mogą spowodować alergie, mogą spowodować podrażnienia. Także raczej unikajmy stosowania produktów testera, które są ogólnodostępne.
Ile tam jest tych drobnoustrojów, które mogą nam troszeczkę popsuć cerę?
No to są aż 4 grupy tych drobnoustrojów, czyli bakterie, wirusy, grzyby i drożdżaki, więc to jest w okolicach nawet 900 gatunków.
To strasznie dużo. A co sobie fundujemy tą metodą?
Strasznie dużo. Fundujemy sobie zakażenia skóry, przede wszystkim gronkowcem naskórkowym, gronkowcem złocistym. Fundujemy sobie wirusa opryszczki, czasem wirusa HPV, jeśli taka osoba korzystała przed nami z tego sprzętu. Możemy zafundować sobie również zakażenia drożdżakowe, czyli drożdżaki Candida, przede wszystkim Candida albicans.
Załóżmy, żeśmy się pomalowały i natychmiast przybiegniemy do domu, zmyjemy to wszystko. Czy jesteśmy już bezpieczne?
I tak trzeba zrobić. Im krócej będzie ten obcy preparat na naszej skórze z tym potencjalnym zagrożeniem, tym lepiej, czyli nawet najlepszy makijaż wykonany przez nawet najlepszą doradczynię w drogerii proszę zmyć. Zmyć preparatem, który nadaje się do zmywania makijażu, czyli takim, który jest emolientem, czyli zawiera fazę wodną, fazę tłuszczową, ale również zawiera środek, który umyje, zmyje ten brud i makijaż, czyli najlepiej syndet. Musi być to również preparat, który ma kwaśne, fizjologiczne pH. pH w granicach 5,5 to jest pH dla zdrowej skóry. Jeśli mamy trądzik, jeśli mamy skórę atopową, powinno to pH nawet być troszkę niższe, czyli w okolicach 4,7, 4,8.
Jeżeli jesteśmy w drogerii i na przykład pracownica tej drogerii zaprasza nas do popróbowania makijażu i chce nam go wykonać na całej twarzy, to jest to dla nas bezpieczne?
No musimy zwracać uwagę, w jaki sposób jest to wykonane. Przede wszystkim nie powinniśmy mieć już własnego makijażu na skórze, czyli powinniśmy się do tego przygotować demakijażem, podkładem kremu nawilżającego i jeśli trzeba ochroną przeciwsłoneczną. Zwracajmy uwagę, aby Urządzenia ogólnodostępne, które miały kontakt ze śluzówką, ze skórą obcych osób, nie dotykały naszej skóry czy naszych ust czy śluzówek oka, czyli zawsze patrzmy, czy osoba, która nam aplikuje taki makijaż, używa jednorazowych aplikatorów, czy używa szpatułki do pobrania produktu z tubki czy z buteleczki i dopiero wtedy aplikuje go na naszą skórę. Ten makijaż może być wykonany bezpiecznie, oczywiście, że tak, natomiast wtedy wymaga to zdecydowanie większego czasu, zdecydowanie większej uwagi.
No dobrze, a jeżeli myśmy poszli już nie na makijaż, ale po prostu popróbować kosmetyków, to może my też powinniśmy jakiejś szpatułki albo jakiegoś wacika albo czegoś takiego używać, żeby pobrać ten kosmetyk.
Oczywiście, że tak. Nigdy nie bierzemy szminki z półki i nie maziamy się, nigdy nie bierzemy kremu ze słoiczka i nie zatapiamy tam swojego palca, który może być tysięcznym palcem w tym kremie tego dnia. Zawsze, jeśli chodzi o kosmetyki kolorowe, najpierw na nasz własny palec i później ewentualnie aplikacja, a jeśli chodzi o preparaty pielęgnacyjne, właśnie szpatułki, aplikatory.
I nakładamy, bo jesteśmy w drogerii, mnóstwo tego przed nami, raj po prostu dla kobiet. Nakładamy jeden na drugi wiele różnych preparatów. Czy my sobie na przykład nie popsujemy troszkę skóry?
Oczywiście, że sobie popsujemy, bo chociażby wywołamy efekt przyklepania, okluzji tej skóry i będziemy mieć natychmiast krosty przymieszkowe, czyli wywołamy sobie trądzik kosmetyczny. To jest najczęstszy objaw. Natomiast jeśli mamy do czynienia z osobą, która robi to stale i wciąż, rzecz, z którą zmagamy się obecnie jako dermatolodzy, to jest syndrom czy zespół wrażliwej skóry. Czyli ta skóra jest tak traktowana źle, taką ilością różnych preparatów, każde z innej mańki, że ona się zaczyna buntować. Buntuje się stanem zapalnym, świądem, pieczeniem, a przede wszystkim tym, że taką zbuntowaną skórę jest bardzo trudno wyprowadzić. Jeśli przydarzy nam się ten syndrom 3S, zwróćmy się po pierwsze o pomoc do dermatologa i wróćmy do takiej basicowej, podstawowej pielęgnacji, czyli preparat do mycia, preparat nawilżający, a na dzień preparat przeciwsłoneczny. Przez jakiś czas, jakiś czas to najczęściej dla skóry oznacza miesiąc czasu, stosujemy wtedy tylko te podstawowe produkty. Skóra ma czas na regenerację i wtedy możemy ewentualnie wrócić do makijażu czy do produktów bardziej aktywnych.
Gdzieś tam z tyłu głowy mamy zakonotowane, że cyk, myjemy się mydłem, zmywamy cały brud z dnia. Mydło jest dobre dla naszej skóry, czy nie?
Nie, mydło nie jest dobre dla skóry. Raczej zwróćmy się w kierunku syndetów, czyli chemicznych substancji, które mają neutralne dla skóry pH.
No dobrze, a może umyć się mleczkiem, a może jakimś takim wielofazowym produktem, to też wystarczająco. Czy na przykład najpierw zrobić tak, że wymyjemy całkiem skórę do czysta, a dopiero potem te wszystkie mleczka?
Nie ma to tak naprawdę znaczenia. Formuła preparatu powinna być taka, jaką ja lubię, czyli czy to będzie płyn micelarny, żel micelarny, czy mleczko, czy taki żel do stosowania od razu z wodą, nie ma to znaczenia. Ma mieć syndet, ma być emolientem, czyli ma mieć choć trochę tłuszczu i trochę wody i ma mieć kwaśne pH. I tak wszystkie te produkty, które mają własności myjące, należy ze skóry zmyć najlepiej dużą ilością letniej wody.
Od kiedy jest taki moment, kiedy rzeczywiście ta skóra wymaga jakiegoś wypielęgnowania, zadbania? Czy jest jakaś granica wiekowa, kiedy to się powinno już zacząć robić?
Taką granicą, którą ja sobie przyjęłam w praktyce, bo ta skóra osób młodych się wtedy bardzo zmienia, to jest granica gry hormonalnej pojawiającej się, czyli mniej więcej 12-13 rok życia. Wtedy już polecam skupić się na pielęgnacji i wtedy też polecam, żeby rodzice, opiekunowie wyedukowali przede wszystkim o dobrym myciu skóry twarzy młodych ludzi, czyli myjemy 2 razy dziennie odpowiednim produktem.
Chłopcy i dziewczyny też?
Tak, oczywiście i chłopaki, i dziewczyny.
A jak się chłopak na przykład maluje? Bo coraz częściej tak jest, że chłopcy stosują jakieś takie kosmetyki.
To się tak samo demakijażuje jak dziewczyna, czyli musi ten makijaż zmyć odpowiednim produktem i zmyć go na pewno, zmyć go zawsze. Nie zostawiamy nawet najlepszego makijażu na noc.
A krem jakiś do pielęgnacji? Chłopcy, dziewczyny?
U chłopców można to zrobić później, w okolicy, czy u chłopców, czy u mężczyzn, w okolicy 20-25 roku życia. Wtedy najczęściej skóra zaczyna wymagać dodatkowego nawilżenia, nawet skóra męska. Natomiast u dziewczynek, zwłaszcza u dziewczynek, u których widzimy wpływ hormonów estrogenowych, ta pielęgnacja jest potrzebna szybciej. Początkowo oczywiście wprowadzamy tylko preparaty nawilżające.